Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Nowe maksima hossy na giełdzie. Hossa trwa. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku jednak zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. I tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, w którym jest kilka indeksów giełdowych, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a codziennie wieczorem będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak następnego dnia zamierzam zmienić swoje pozycje w zależności od różnej sytuacji rynkowej i oczywiście są w tym portfelu także indeksy giełdowe. Zachęcam, zapraszam i zaczynamy. Nowe maksima hossy na giełdzie, hossa trwa. To jest stały element od kilku dni wielu rynków finansowych, wielu giełd papierów wartościowych na całym świecie i przez, w kolejnych wykresach zobaczymy, gdzie ta hossa może nas zaprowadzić, do czego ona prowadzi i gdzie możemy się wkrótce znaleźć. Pamiętajmy, że w tym tygodniu wygasają wrześniowe instrumenty pochodne i ma to bardzo duże znaczenie, dla, zwłaszcza dla indeksów giełdowych i być może w przyszłym tygodniu, kiedy już rynek będzie całkowicie przeniesiony na, na grudniowy na grudniową serię instrumentów pochodnych, no to wtedy czeka nas jakaś większa zmienność, dopasowanie się do nowej sytuacji, dopasowanie się oczywiście także do Fedu, który w przyszłym tygodniu będzie miał decyzję w sprawie stóp procentowych. Więc moim zdaniem przed rynkami akcji zwiększona i podwyższona zmienność. Na samym początku oczywiście wróćmy, wróćmy do Polski, gdzie tutaj dość, yy, dość często i praktycznie niezauważenie indeks WIG, nasz e, najważniejszy indeks giełdowy, tworzy z dnia na dzień nowe maksima wszechczasów, nowe maksima hossy i zbliżamy się już do górnego ograniczenia tego dwunastoletniego kanału wzrostowego, który wciąż ma potencjał e, górnego ograniczenia w rejonie siedemdziesięciu trzech tysięcy dola-, e, siedemdziesięciu trzech tysięcy punktów i moim zdaniem zbliżający się ten potencjalny, wciąż niepotwierdzony opór będzie w najbliższym czasie rozgrywany i będzie punktem odniesienia. Znacząca część inwestorów wierzy cały czas we wzrosty. Taką sekwencją i takim mottem w hossie jest to, żeby patrzeć na to, czy wsparcia są pokonywane, a nie czy potencjalne opory są pokonywane. I moim zdaniem rzeczywiście większy jest potencjał ku temu, żeby obserwować dalsze wzrosty indeksów giełdowych, także w Warszawie. Natomiast należy brać pod uwagę, że rejon siedemdziesięciu trzech tysięcy punktów na indeksie WIG może wywołać jakąś korektę spadkową, e, zatrzymanie i to w najbliższym czasie będzie taki czynnik, który będzie straszył byki. Jeżeli się byki tego nie przestraszą, to ja myślę, że do końca roku e, akcje w Warszawie będą bardzo dobrą inwestycją i możemy w grudniu być naprawdę na bardzo, ale to bardzo wysokich poziomach, zapominając o tym kanale potencjalnym wzrostowym, który widzicie Państwo teraz na wykresie. Więc yy, wniosek jest taki, że teraz Ważą się losy końcówki roku. Zobaczymy, czy popyt wytrzyma i utrzyma te wzrosty. Co jest interesujące, to fakt, że przedwczoraj doszło do utworzenia nowych maksimów wszechczasów na małych spółkach w Warszawie na indeksie S W I G osiemdziesiąt. Jeżeli małe spółki rosną, to wygląda na to, że kapitał, nawet ten najmniejszy, który parkuje w akcjach o najmniejszym wolumenie obrotu, które są najmniej płynne z tych notowanych na warszawskiej giełdzie, nie boi się perspektyw dla rynku, więc jeżeli małe spółki rosną, no jest to dobry objaw i zachęca do tego, żeby wierzyć w dalsze wzrosty i kontynuację hossy na warszawskiej giełdzie w najbliższym czasie. Co jest także istotne, to fakt, że małe spółki stają się liderami hossy i są lepiej, zachowują się lepiej niż indeks M W I G czterdzieści, który wybija się co prawda na, na swoje czternastoletnie maksima, ale wciąż do maksimów wszechczasów z dwa tysiące siódmego roku trochę brakuje miejsca na swobodny wzrost. Natomiast pamiętajmy, że w środowisku inflacji, w którym teraz mamy, w sytuacji, kiedy ludzie zastanawiają się nad odpowiedzią na pytanie inwestowanie podczas inflacji, inwestowanie w czasie inflacji, jak zarobić w czasie inflacji, to rynek akcji generuje największe potencjalne stopy zwrotu, które zadowolą i zdecydowanie przewyższą poziom inflacji. Stąd też taka popularna jest teraz warszawska giełda, jest coraz bardziej popularna. Ilość nowych rachunków w domach maklerskich, w biurach maklerskich rośnie i y, moim zdaniem inwestorzy bardzo podejmują bardzo logiczną y, decyzję o tym, żeby przenosić swoje oszczędności y, z lokat bankowych na y, rynek akcji, a w drugiej kolejności na rynek nieruchomości, który także w Polsce jest w hossie. Natomiast dynamika przyrostu stóp zwrotu na indeksach giełdowych już wyraźnie przekracza potencjalne zarobki na stopy zwrotu z rynku nieruchomości w Polsce. Moim zdaniem jest to czynnik, który będzie wypychał indeksy giełdowe w górę i moim zdaniem jest siedemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że co najmniej do końca tego roku indeksy giełdowe w Polsce będą dalej rosnąć. Będziemy świadkami nowych maksimów wszechczasów. Może się po drodze zdarzyć jakaś korekta, ale moim zdaniem teraz ten czas będzie sprzyjał polskim akcjom. Oczywiście czynniki ryzyka dla polskich akcji to jest w sytuacji, kiedy Fed ogłosiłby taper, kiedy doszłoby do globalnej presji na rzecz amerykańskiego dolara, no to wtedy byłby to czynnik, który byłby negatywny dla polskich akcji i oczywiście perspektywa podwyżek stóp procentowych, ale przy założeniu, że Fed nawet zacznie taper w tym roku i przy założeniu, że w listopadzie, kiedy poznamy projekcję inflacji N B P u, N B P zdecyduje się na podwyżki stóp procentowych w grudniu bądź w styczniu, a w moim scenariuszu w, scen-, w pierwszym kwartale w przyszłym roku dojdzie dopiero do pierwszej podwyżki stóp procentowych w Polsce, to moim zdaniem wciąż te siedemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że polskie akcje do końca roku będą bardzo dobrze się zachowywać, jest, yy, realny i jest scenariuszem bazowym i moim zdaniem jeszcze stopy zwrotu yy, na warszawskiej giełdzie yy, inwestorów w tym roku yy, zadziwią. Tutaj indeks WIG dwadzieścia, tych nasz, nasz indeks naj-, największych spółek, co prawda wychodzi górą nad ten półtoraroczny kanał wzrostowy, ale opory już tutaj w rejonie cztery tysiące, dwa tysiące czterysta dwadzieścia, dwa tysiące siedemdziesiąt zatrzymują wzrosty i po prostu czekamy na to, co się wydarzy w Niemczech na indeksie DAX, ponieważ korelacja ostatnio między warszawską giełdą, indeksem WIG dwadzieścia a indeksem DAX jest bardzo silna, bardzo duża. Te powiązanie jest olbrzymie, więc co dalej w krótkim terminie, to myślę, że będzie wynikało z zachowania indeksu w Niemczech. Indeks S and P wczoraj potwierdził jednak dominację byków. Myślę, że inwestorzy postanowili jednak wyciągnąć maksymalnie jak się tylko da indeksy giełdowe w momencie wygasania wrześniowych instrumentów pochodnych. Obrona wsparcia cztery tysiące czterysta czterdzieści pięć tego rejonu potwierdza jego znaczenie i myślę, że byki wczoraj udowodniły, że mają ochotę na, na dalsze wzrosty, a w perspektywie średnioterminowej widać, że, że spadek przed, sprzed dwóch dni przetestował średnią pięćdziesięciosesyjną, a wczorajsza sesja da, dała odbicie od tej średniej. A to, mając na uwadze perspektywy ostatnich korekt, będzie moim zdaniem wielu inwestorom sugerowało, że korekta spadkowa już za nami i znowu będziemy wkrótce tworzyć nowe maksima wszechczasów. Indeks DAX, co jest ciekawe, zatrzymuje się na górnym ograniczeniu czternastoletniej linii trendu kanału wzrostowego i zobaczymy, czy ten opór rzeczywiście w rejonie szesnastu tysięcy punktów wywoła jakąś większą korektę spadkową. Ta słabość indeksu DAX ostatnich miesięcy może być właśnie elementem obaw przed tym, że te, analiza techniczna tutaj zadziała i indeks DAX wkrótce rozpocznie korektę spadkową. Dlatego sygnałem ostrzeżenia jest zachowanie niemieckiego DAXu i to pomimo tego, że eurodolar jest na niskich poziomach, co sprzyja niemieckim eksporterom. Natomiast, natomiast yy, do czasu pokonania tego wsparcia piętnaście tysięcy trzysta punktów, to myślę, że jednak scenariusze prowzrostowe mają ciut większą ciut większe prawdopodobieństwo na, realiz- na realizację. Ważne jest także to, że indeks Nikkei jest teraz, tworzy nowe trzydziestojednoletnie maksima. Tutaj także kapitał e, upodobał sobie w tych akcjach e, w Japonii i mamy tutaj do czynienia naprawdę z bardzo, ale to bardzo dynamicznym wzrostem w ostatnich dniach. Praktycznie od miesiąca cały czas tutaj indeksy giełdowe rosną i utrzymanie nad poziomem trzydziestu tysięcy punktów zachęca ku temu, żeby wierzyć, że do końca roku tutaj indeksy giełdowe w Japonii będą kontynuować wzrosty, a cel w perspektywie czterdziestu, prawie czterdziestu tysięcy punktów, czyli maksima z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, moim zdaniem są na wyciągnięciu ręki już i to pomimo tego, że do tego poziomu brakuje nam jeszcze dwadzie-, nieco ponad dwadzieścia procent potencjału wzrostowego, natomiast w hossie to nie jest żaden problem, żeby wykręcić taki wynik w najbliższym czasie. E, tutaj indeks, e, w Hongkongu dzisiaj znowu notuje, e, spadki. Tu jest diametralna różnica między hossą w Japonii a bessą, e, w Hongkongu, bo tak tu już należy brać, termi-, nazywać ten spadek, z którym mamy do czynienia. I tutaj analiza techniczna sugeruje, że mamy jeszcze około półtora tysiąca miejsca na swobodny spadek bez żadnej konsekwencji technicznych, więc jeszcze pięcioprocentowy ruch w dół może mieć miejsce i należy być na to gotowym. Co jest także ważne, to wczoraj amerykańskie obligacje starały się wrócić nad poziom jeden trzydzieści i tutaj widać, że konsolidacja cały czas trwa, niewiele się dzieje i poczekamy na, a, z większym ruchem do środy, czyli do decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych, ale oczywiście, e, zachowanie obligacji przyniosło od razu, e, impuls na cenie złota, który, gdzie wróciliśmy pod poziom tysiąc osiemset, e, dolarów, więc korelacja między złotem a obligacjami jest naprawdę cały czas bardzo silna i oczywiście zanikająca zmienność na eurodolarze także sugeruje, że czekamy na Fed w przyszłym tygodniu w środę. To jest kluczowy moment dla tej waluty. I oczywiście, e, słabość, e, nowozelandzkiej waluty w ok-, w okolicach swojego półrocznego oporu także daje do myślenia. Część inwestorów myślę, że boi się, e, presji na umocnienie amerykańskiego dolara w perspektywie końca roku. Stąd też taka słabość nowozelandzkiej waluty i część inwestorów, e, zamyka swoje długie pozycje i znowu wraca do amerykańskiej waluty względem Nowej Zelandii. Tak to wygląda z perspektywy wykresu. Natomiast ostatnie wydarzenia dają coraz większą szansę na to, że będziemy świadkami, y, kolejnych podwyżek stóp procentowych w Nowej Zelandii, a to jest czynnik silny, fundamentalny, zachęcający do nowej Ze-, do wa-, inwestowania w Nową Zelandię, w walutę jeżeli tylko popyt na ryzyko w ujęciu globalnym będzie atakować. Co jest także istotne, to fakt, że wczoraj cena ropy naftowej bardzo mocno wzrosła i zaatakowaliśmy już górną wstęgę Bollingera. I to jest ciekawe, co się dalej wydarzy, ponieważ jeżeli, bo, ponieważ teoretycznie atak na tą górną bandę powinien dać korektę spadkową, natomiast jeżeli tak się nie stanie, będzie to bardzo silny sygnał, że mamy do czynienia z falą wzrostową. Zachęta, byłaby to zachęta do ataku na maksima e, hossy z lipca. Moim zdaniem to jest scenariusz bazowy po tym, jak wybiliśmy też się z dwumiesięcznego kanału spadkowego formacji flagi, która daje potencjał wzrostowy nawet w rejon osiemdziesięciu pięciu dolarów, więc moim zdaniem fala wzrostowa może nas wynieść wkrótce nawet w rejon tych oporów, jeżeli popyt na ryzyko w ujęciu globalnym, czyli nowe maksima wszechczasów na wielu giełdach, będzie stawał się faktem. I oczywiście, co jest istotne, to także fakt, że wczoraj Bitcoin dokonał potwierdzenia odbicia od wsparcia w rejonie czterdziestu jeden, czterdziestu czterech, czterdziestu sześciu tysięcy dolarów. To zachęca do tego, żeby wieścić dalsze wzrosty na tej kryptowalucie. Atak na poziom pięćdziesięciu tysięcy dolarów jest jak najbardziej w zasięgu ręki i myślę, że byki na razie wygrywają batalię o to, czy ten spadek sprzed tygodnia związany z tym, że Salwador przyjął Bitcoin jako swój środek oficjalny płatniczy. Myślę, że byki wygrywają to starcie i jest duża szansa na to, że wracamy do hossy na Bitcoinie. Z danych makroekonomicznych wczorajsze dane o produkcji przemysłowej oznaczają, że przemysł amerykański już pokonał pandemiczny spadek sprzed roku i jesteśmy na trajektorii wzrostowej, licząc produkcję przemysłową w Stanach Zjednoczonych, a dzisiaj poznamy kolejne twarde dane, czyli sprzedaż detaliczną o godzinie czternastej trzydzieści, która dopełni nam obraz sierpniowej koniunktury w amerykańskiej gospodarce i zbieżność sygnałowa z danymi o produkcji przemysłowej pozwolą nam ocenić, czy rzeczywiście największy impet wzrostowy ożywienia gospodarczego jest za nami, czy cały czas amerykańska gospodarka jest napędzana popytem. No i oczywiście o czternastej trzydzieści mamy także dane o wskaźniku Fed Philadelphia. Wczorajsze dane z Nowego Jorku zaskoczyły pozytywnie i zobaczymy, czy, rzeczywi-, czy także w Filadelfii koniunktura gospodarcza także odbiła. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam po południu, żeby wrócić na kanał. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów i oczywiście tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, w którym oczywiście także znajdują się indeksy giełdowe, do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a wieczorem będziecie otrzymywać Państwo specjalną wiadomość, w której zawrę informację, jak zamierzam następnego dnia dokonać modyfikacji mojego portfela, jeśli tylko zdarzą się wydarzenia rynkowe, które spowodują różne zmiany cen. Dziękuję bardzo, do usłyszenia i życzę dzisiaj stopy zwrotu.